Z nadzieją na powiększenie przewagi punktowej przyjechała do Piotrkowa Astoria Szczerców. Długo odkładana runda wiosenna dawała się już we znaki piłkarzom, a pojedynek z bezpośrednim sąsiadem w tabeli Piotrkowską Polonią gwarantował sporo emocji. I rzeczywiście emocji nie brakowało, nie były to jednak wrażenia sportowe. Mowa o skandalicznym zachowaniu kibiców gospodarzy, którzy przez całą pierwszą połowę wykrzykiwali obraźliwe hasła pod adresem przyjezdnych. Nie obyło się też bez rzucanych w kierunku ławki Astorii petard, wybuchających niebezpiecznie blisko sektora gości. Z duchem sportu zbyt wiele wspólnego to nie miało. Kibicom z byłego miasta wojewódzkiego za tak gorące przyjęcie nie dziękujemy. Na lekcję kultury i dopingu zapraszamy za to do Szczercowa. Mecz przypominał typowe piłkarskie szachy. Obie drużyny sprawiały wrażenie, jakby bały się odkryć. Brakowało klarownych sytuacji, a wiele do życzenia pozostawiała praca sędziego, który co prawda wyniku nie wypaczył, ale jego decyzje odnośnie indywidualnych kar dla zawodników wydają się dyskusyjne. Pora na piłkę. Początek spotkania nacierają goście. Z autu piłkę do gry wprowadza Kamil Sadziński. Daleki wrzut w okolice pola karnego, ale obrońcy przechwytują piłkę i Polonia wyprowadza kontrę. Chwilę później Sadziński fauluje Piotrkowianina. Daleki wykop pod naszą bramkę, piłkę dopada Tomasz Dura. Zgrywa, ale obrońcy wybijają. Jeszcze jedna próba Polonii, też nieudana. Trochę kotłuje się w środku boiska i w końcu Polonia przed szansą na bramkę. Strzał, ale górą Andrzej Gonerski. Kolejny aut, tym razem z prawej strony. Piłkę do gry kieruje Piotrek Sadziński. Pojedynek na główki i sytuację wyjaśnia grający z numerem drugim Krystian Eksman. Astoria jednak utrzymuje się przy piłce, wymiana podań i chyba brak pomysłu, jak podejść pod bramkę. Z tej akcji nic nie było. dwudziesta minuta spotkania, jesteśmy pod bramką gości, piłkę przejmuje Krzysztof Chrzanowski i zagrywa w pole karne. Tam główka naszego obrońcy, piłka spada pod nogi Krystiana Eksmana, który natychmiast próbuje strzelać. Jeszcze dobija Robert Grzesiuk i tym razem Andrzej Gonerski miał sporo szczęścia, bo wypuszczonej piłki nie miał kto dobić. Polonia naciera, mamy rzut wolny w środkowej części boiska. Przy piłce kapitan Polonii, dobra wrzutka, ale koledzy nie potrafili jej prawidłowo wykorzystać. Dalej zero zero. Pora na rewanż Astorii, bo przecież był to mecz walki. Piłkę wprowadza do gry nasz bramkarz. Jesteśmy już na połowie gospodarzy. Grający z ósemką Radek Pęciak zgrywa do kolegi z lewej strony, pada strzał, ale pilnujący bramki Polonii Kamil Kalinowski nie dał się zaskoczyć Adrianowi Ulfikowi. Pozostajemy na połówce gospodarzy, znów atak Astorii, przy piłce Piotrek Sadziński. Podanie na lewą stronę, piłka odskakuje Radkowi Pęciakowi, ale gracz Astorii nie rezygnuje. Zgrywa do Kamila Sadzińskiego, ten oszukuje obrońców Polonii i strzela. Piłka przechodzi wzdłuż pola bramkowego i z prawej strony próbuje Piotrek Sadziński. Niestety bramkarz Polonii jest na miejscu.
Astoria wciąż na połowie Polonii. Aut z prawej strony, piłka trafia do Mateusza Siewiery. Ten radzi sobie z trójką przeciwników i dośrodkowuje, a tam już czeka Radek Pęciak. Strzał efektowny, ale wciąż nie ma gola. czterdziesta minuta meczu, z kontrą wychodzą gospodarze. Piłka trafia do Łukasza Raka, który przedziera się przy linii bocznej. Tam fauluje go Tomasz Pietkiewicz, który po tym starciu długo leży na murawie. Ukarany też zostaje żółtą kartką. Na nic zdają się dyskusje z sędzią, mamy karę indywidualną. Ta sytuacja będzie też miała ciąg dalszy. Rzut wolny egzekwuje Robert Grzesiuk. Miękko zagrywa w pole karne, tam do piłki wyskakuje jako pierwszy Tomasz Dera. Jest czterdziesta pierwsza minuta meczu i przegrywamy zero do jednego. Ta główka była nie do obrony, piłka odbiła się jeszcze od poprzeczki. Z gola cieszą się piłkarze Polonii. Astoria musi odrabiać straty. Okazja nadarzyła się jeszcze przed przerwą. Rzut wolny po faulu na aktywnym w tym meczu Radku Pęciaku. Kilkuosobowy mur graczy Polonii nie był jednak potrzebny. Piłka po strzale Mateusza Siewiery przeleciała obok bramki. I z rzutu wolnego odpowiada Polonia. Mamy groźną sytuację, bo piłka tuż przed polem karnym. Strzał Mariusza Zaora okazuje się jednak słaby i piłka pada łupem bramkarza Astorii. Koniec pierwszej połowy. Mecz cieszył się wyjątkowym zainteresowaniem kibiców. Spora grupa przyjechała ze Szczercowa, a niektórzy rozgrywki postanowili nawet oglądać z lotu ptaka. Druga połowa rozpoczęła się od groźnej akcji pod bramką gości. Ładne uderzenie z rzutu wolnego, piłka zmierzała do siatki. Na całe szczęście Andrzej Gonerski zdołał ją wypiąstkować i piotrkowianie z tej sytuacji już nic nie ugrali. A teraz sekwencja dwóch rzutów rożnych. Jest sześćdziesiąta minuta spotkania. Szczercowianie próbowali strzelić gola po stałych fragmentach gry. Na początek lewa strona i z prawej strony poprawi zaraz Krzysiek Kowalski. Obrońcy z Piotrkowa są jednak na posterunku. Małe zamieszanie, kibice Astorii reklamują zagranie ręką, ale piłka nadal w grze, jeszcze próba strzału z dystansu. Niestety tym razem się nie udało. Tym razem groźnie pod naszą bramką. Niezdecydowani obrońcy i Mariusz Zaor może swobodnie złożyć się do strzału. Odległość do bramki niewielka, ale Andrzej Gonerski pokazał tu klasę. Astoria miała swoją szansę na wyrównanie, to właśnie ta akcja. Dobry przerzut na drugą stronę boiska przy piłce Sławek Landowski, holuje ją kilka metrów i oddaje do Radka Pęciaka. Ten sprytnie wypuszcza Adriana Ulfika, popularny Bajbus strzela, ale piłka uderza w słupek, choć wszyscy widzieliśmy już ją w siatce. Gola nie ma. A tu sytuacja, która z pewnością była dyskutowana jeszcze długo po zakończeniu meczu. Przy piłce Astoria z piłką przedziera się grający z numerem siódmym Tomek Siewiera. Futbolówka trafia do Sławka Landowskiego, który zderza się z graczem Polonii. Panowie postanowili sami wyjaśnić sobie przebieg tej akcji i zrobiło się trochę nerwowo. Nie pomagał ani gwizdek sędziego, ani żółte i w efekcie czerwone kartki dla graczy obu drużyn.
Sędzia wydawał się trochę pogubiony, kibice i piłkarze zdezorientowani. Dlatego szkoda, że arbiter główny zawodów nie zechciał nam decyzji o rozdanych kartkach wytłumaczyć po meczu. Po tym zamieszaniu boisko opuścić musieli Piotr Wybodeł z Polonii i Sławek Lądowski z Astorii. To była już końcówka spotkania. Piłkarze Polonii wyraźnie grali na czas, przewracając się i wzywając pomoc medyczną przy każdej okazji, ale wciąż próbując jednocześnie wykorzystać nadarzające się szanse. Tu źle wyrzucony rzut z autu, piłkę przejmują poloniści, rajd na bramkę Astorii przerywa Krzysztof Kowalski, który obejrzy za to zagranie żółtą kartkę i w efekcie czerwoną. To był już ostatni akcent tego spotkania, po którym spodziewaliśmy się dużo więcej dobrej piłki, a dużo mniej interwencji sędziego.
Do poziomu niestety meczu nie dostosował się niestety to arbiter i to jest tragedia, bo myślę, że w pewnym momencie no, nawet ten wynik jest wypatrzony trochę.
Właśnie chciałem o to zapytać, o tą sytuację z końcówki drugiej połowy, kiedy posypały się te żółte kartki, w efekcie także i czerwone. Nie za bardzo wiemy, o co tam chodziło. Pan rozmawiał z sędzią, on wytłumaczył swoją decyzję?
Ja w ogóle go nie rozumiem. Ja powiem, że nie rozumiem w ogóle tłumaczenia sytuacji. Jak można w jednej akcji dostać dwie żółte kartki? Proszę, chciałbym zobaczyć ten regulamin, bo ja rozumiem kartkę za faul, a nie rozumiem jeszcze kartkę za jakieś odpychanie. No w ogóle ta, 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 ta decyzja sędziego, no, no nie mieszczą się w ogóle w kanonach jakichś nawet.
Tym bardziej, że one były rozłożone w czasie.
No to, to już w ogóle, no przecież no, no im więcej tych kartek dawał, tym, tym, tym bardziej jego, jego nota powinna tutaj spaść, no ale my wystosowaliśmy pismo do okręgu i staraliśmy się, o, prosiliśmy o sędziów tutaj z, in, z innych y, ośrodków, no, czy z Łodzi, czy z Skierniewic, żeby to było w miarę obiektywne, no ale to, to, to w ogóle nie reagują na to. No. No, no i najgorsze jest to, że no, przyjechaliśmy tutaj osłabieni po ostatnim meczu, bo też dwie kontuzje były i wynikły z takiego ostrej gry, a, a dzisiaj straciliśmy następnych dwóch zawodników, także no ja nie wiem, czy kim będziemy grać za trzy kolejki, bo przy takim sędziowaniu to, to my juniorami będziemy musieli wystąpić.
Chciałbym, żeby sędzia był konsekwentny, a w tym meczu na pewno nie był konsekwentny. To spowodowało też różne tutaj sytuacje takie konfliktowe i między innymi po jednej z takich sytuacji padła bramka, no, która według mnie osobiście, no to, to znaczy nie powinna, nie powinien być tutaj faul w tym momencie.
Mhm. Dostaliśmy sporo żółtych kartek, w efekcie także dwie czerwone. To w trudnej sytuacji stawia nas przed kolejnymi meczami.
Ja myślę, że jeśli chcemy walczyć o czwartą ligę, to musimy być przygotowani na takie sytuacje i mamy drugą drużynę, która jest zapleczem. Jeśli trzeba będzie, to będziemy sięgać po zawodników z drugiej drużyny.
Dla Astorii początek rundy wiosennej nie ułożył się komfortowo. Po remisie ze Szczerbcem Wolbórz przyszła porażka z Polonią. Astoria wciąż utrzymuje pierwsze miejsce, ale przewaga nad rywalami stopniała do dwóch punktów.
Ten remis to, <clears throat> to tam sobie można liczyć, bo to na wyjeździe był i teren, teren był taki, że no ciężko było wymienić nawet dwa podania, bo to się boisko nie nadawało w ogóle do gry. No tutaj były znowu dobre warunki, ale no przeciwnik na pewno trochę, trochę wyżej w tabeli, no i ten mecz na szczycie to, no to wiadomo, że no tam zawodnicy przeżywają to trochę i nie każdy sprzeda jeszcze to, co potrafi, to jest początek rundy, ale, no ale z drugiej strony to nie wyglądało znowu aż tak źle z naszej strony. My, my mieliśmy, no nawet bym powiedział, że to nie była sytuacja, no, no, no bo to, to rzut wolny, no my też mieliśmy takie wolne, nie? No, trochę szczęścia.
Z boku, z boku wyglądało to po prostu na brak pewnego rytmu meczowego. No, chyba trochę za późno jednak ta runda się rozpoczęła.
Na pewno, no bo my byliśmy, uważam, nieźle przygotowani, a te ostatnie trzy tygodnie czy cztery, bo to mecz się tak przekładał, nie było gdzie trenować i tu jest problem w tej chwili. No, musimy szybko dochodzić, a nie ma też kiedy, bo, no, bo mecz za meczem teraz będzie też, nie wiem, jak to będzie dalej, nie? No będziemy walczyć, my, my na pewno się podajemy, mamy jeszcze przewagę, także tragedii nie robimy, bo gorzej było, gdybyśmy nic nie grali, to by była tragedia, ale, ale myślę, że my swój rytm złapiemy.
Ja myślę, że to jest przetarcie i no musimy łapać te punkty, bo jeśli będziemy je tracić, no to na pewno nie będzie ciekawe. Teraz jeszcze kartki, paru zawodników nam wyleciało, więc no, jakoś na razie się ciekawie to nie robi.
W takich meczach jak ten dzisiejszy zwykle mówi się po prostu mecz walki. Bardzo chcieliście wygrać, to było widać. Może po prostu za bardzo. <laughs> Wystarczyło czasem przyłożyć nogę i strzelić bramkę po prostu.
No może ma pan rację, pewnie przyjechaliśmy tutaj po trzy punkty. No i wszystko się przełożyło tak, że chyba cofnęliśmy się troszeczkę za bardzo do defensywy, a Polonia wykorzystała to i po stałym fragmencie bramka i później nie dało rady. Mieliśmy sytuację, no ale niestety taka jest piłka.
Mecz z Polonią to już przeszłość. Kolejne spotkanie Astoria rozegra już w niedzielę. Do Szczercowa przyjeżdża trzeci w tabeli Świt Kamieńsk. Początek spotkania o szesnastej trzydzieści. Zapraszamy do kibicowania.